Cześć moi kochani widzowie. Witam się z wami w kolejnym filmie. Ja nie mogę uwierzyć, kochani, że to się dzieje, że ja to dzisiaj robię. Ale po filmiku, który dodałam wczoraj, dostałam od was takiego kopa, tyle pozytywnej energii. Ja bardzo wierzę w energię. I wiecie co, kochani, wstałam. Wstałam, umyłam piórka, zmokły, oklapły, ale wstałam. I tutaj obok mojego domu jest taki, taki, nie wiem jak to nazwać, takie miejsce, taka restauracja, a to też trochę za dużo powiedziane, taka, takie miejsce, gdzie można po prostu zjeść nudle. I ja y, mam straszną ochotę na rosół, ale nie mam takiego garnka do rosołu jeszcze. Musimy to ogarnąć, musimy załatwić garnek do rosołu. I wtedy będziemy go gotować przez sześć godzin, taki, wiecie, maminy rosół, bo chyba najlepszy na chwilową, nie chcę tego nazwać handrą, na to, jak się aktualnie czuję. I wiecie co? Poszłam tam na zupę i ja zapytałam, czy to będzie zupa, wiecie, clear broth, czyli taka przeźroczysta pod tytułem, w mojej głowie to już rosół, z warzywami i nudlami. Ten pan powiedział, że tak, a to jest takie azjatyckie miejsce, więc mówię, o fajnie, nie? Trochę, trochę poczuję smak rosołu, tym bardziej, że totalna jesień za oknem i w sercu też. I poszłam tam, a okazało się, że ta zupa jakaś czerwona, z tym, że ja myślę, <laughs> wiecie co ja myślę, że tam może warzywa pofarbowały. No i Trudno mi powiedzieć. Była dobra, z tym, że ja po trzech dniach niejedzenia w ogóle, no nie zjadłam całej, to była dość duża porcja, ale poprosiłam na wynos, może wieczorem, późnym wieczorem, wiecie, skończę chociaż tą zupę, tak żeby nabrać energii, tak? No prawda, musimy jeść, jedzenie to jest paliwo. I powiem wam, że przyniosłam tą zupę do domu, usiadłam i czytałam wasze komentarze. Umiem zrobić takie serduszko? Dziękuję. To, to ile wy mi siły dodajecie, to, to się, to jest ponad mnie już. Wiecie co? Mój brat sporo ze mną przeszedł, jeżeli chodzi o moją depresję, o moją chorobę. On mnie widział w różnych stanach, w takich, że ja czasem przez tydzień nie wstawałam, a on nie mógł zrozumieć dlaczego. I to nie jest tak, że ja tego chcę. To nie jest tak, że ja tego chcę. Ja też byłam na badaniach klinicznych tutaj w szpitalu w Sydney i okazało się, że to są zakłócenia neuronów, które powodują, że w naszym mózgu, w naszej głowie nie produkuje się <clears throat> naturalnie serotonina. I mi wtedy lekarz powiedział: Karolina, w twojej głowie to jest sucha rzeka. Ja się nie dziwię, że ty nie masz siły, że ty czujesz się, jak się czujesz. A wiecie co? Ja wam powiem, czym jest prawdziwy ból. Prawdziwy ból jest wtedy, kiedy budzisz się w środku nocy i już się tak bardzo nie chcesz tak czuć. Już tak bardzo nie masz siły się tak czuć, że prosisz kogoś, aby ukoił twoje serce. Ja bym właśnie tak nazwała walkę z depresją. Bo jak chwyci, to nie ma mocni. Ja was przepraszam, że postanowiłam wam o tym powiedzieć. Tu jest wiele wciąż niezaleczonych traum, które ja, z którymi staram się uporać, ale ta pomoc jest naprawdę nieoceniona. I ja już w Australii chodzę na terapię i też jeszcze mam terapię online w Polsce. Także kochani, dużo by mówić, ale chciałam nawiązać do tego października, kiedy ja wyleciałam z Polski, myśląc, że ja dam radę. Naprawdę. Ja poleciałam do Tajlandii, jeszcze wtedy próbowałam załatwić mieszkanie w Sydney, w Australii, a Tajlandia była takim moim miejscem, że tak powiem, pomiędzy, tak? Takie moje pomiędzy lądowanie. I słuchajcie, ja jak się tam położyłam, to ja przez trzy tygodnie nie widziałam słońca. Zamknęłam zasłony w swoim pokoju. W hotelu był basen, w hotelu było pięknie. A ja nie wyszłam, bo ja nie miałam siły.
I zastanawiałam się bardzo nad sobą i pomyślałam, że ja nie dam rady lecieć dalej. I ja wróciłam do Polski. Ja wróciłam wtedy do Polski, żeby dać sobie pomóc, żeby jeszcze pobyć z rodziną i żeby walczyć o siebie. Bo wiecie co, nie powiem, bo boję się, że mnie oglądają dzieci, ale były takie bardzo trudne momenty, że ja już myślałam, że to już koniec, tak? Um, dlatego ja nie rozumiem jednego. Nie rozumiem, bo ja też nie umiałam się przestawić do polskiej mentalności. Nie rozumiem, że w Polsce człowiek człowiekowi potrafi być wilkiem. Człowiek człowiekowi potrafi dopiec i go oceniać. Ja kiedyś śledziłam polskiego YouTube'a, teraz w ogóle tego nie robię. Z kilku przyczyn, o których Wam opowiem, ale jedną z nich właśnie jest hejt. Ocenianie, wyzywanie ludzi. Dlaczego tak robimy? Dlaczego my tak robimy jako społeczeństwo? Przecież nie znamy tak naprawdę tej osoby, tak? W ogóle na YouTubie jest sto czternaście milionów kanałów. Od wyboru do koloru. Możecie oglądać, co Wam się żywnie podoba. Jeżeli chcecie oglądać haul z Lidla, są takie kanały. Jeżeli chcecie oglądać perfekcyjne życie, gdzie się jest u fryzjera pół dnia i pół dnia na paznokciach i pije kawę, też są takie kanały. Na polskim YouTubie też jest taki trend. Jeżeli ktoś wymyśli, spędzamy dzień ze mną, to każ- na każdy kanał spędza dzień. Um, każdy kanał ma taki, tak, ten sam pomysł na vloga. I ponieważ ja się totalnie z tym nie mogłam identyfikować, przestałam śledzić polskiego YouTube'a, bo to też wpływało źle na moje samopoczucie, przez to, że ja zaczęłam gdzieś tam do pewnego stopnia się porównywać. Jeżeli wiecie, spotykacie się, nie wiem, na, w niedzielę na obiad z rodziną, to ja bym wtedy sobie myślałam i się smuciłam, dlaczego ja tak nie mogę, prawda? Dlatego ja zaczęłam oglądać filmy, które edukacyjne, też psychologów, słucham podcastów, które wnoszą coś do mojego życia. Dlatego ja też nikogo nie zmuszam, broń Boże, żeby mnie ktoś oglądał. A wiecie, pisanie do mnie, że jestem mm, plastik, glonojad, używanie takich epitetów krzywdzących, bardzo krzywdzących, że seplenię. Przecież ja mówię do was cały czas ze sparaliżowaną buzią. Kiedy ja na przykład trzy dni leżałam w łóżku, to ja z nikim nie rozmawiałam. Ja musiałam naoliwić te hamulce, wiecie? Że tak powiem. Nikt nie ma prawa wam mówić, jak powinniście wyglądać, dosławiać się bądź żyć swoim życiem. Ponieważ każdy z nas, i cały czas do tego nawiązuję, ma inne doświadczenia. A dzisiaj przed chwileczką pani napisała, dziecko, cytuję, dziecko weź się za robotę.
I że ona też choruje na depresję. Bardzo mi przykro. Rozumiem, na czym polega wielowarstwowość depresji i wiem, co ona robi z moim życiem. I nie mam wrogów, ale nie życzę temu właśnie, tego najgorszemu wrogowi. A ta pani, nie znając mnie w ogóle, odwołuje się do mnie jako dziecko. Wie pani co, ja miałam rodziców, których bardzo kochałam. Też nie jestem dzieckiem, mam czterdzieści lat, jestem kobietą. Po wielu, wielu przejściach. Czy mam się wziąć za robotę? Tak, ja pracuję. Przemierzyłam świat kilkukrotnie sama i, i założyłam firmę dość dobrze prosperującą. I czasem pracuję po dwanaście czternaście godzin. Także proszę mi nie umniejszać i proszę mi nie ubliżać, a też nie rozumiem, co daje komukolwiek prawo, by zaglądać do portfela innej osoby. Jeżeli są osoby, które zarabiają na YouTubie, że są vlogerami, ja się absolutnie pod tym nie podpisuję, bo ja nie jestem vlogerem. Jestem takim małym youtuberkiem, który gdzieś tam sobie zapisuje kronikę swojego życia poprzez właśnie te filmiki. To też nie mamy prawa ich oceniać. Dlaczego my oceniamy? Przecież nie wiemy, jaką krzywdę to powoduje, wiecie, w sercach i w duszach innych. Bo czym jest depresja? Depresja jest chorobą duszy. I tak po prostu potrafi powalić, że nawet choćby się było w najpiękniejszym miejscu na ziemi, bo wiele osób może tak postrzegać, że moje życie to jest w ogóle idealne. To ja wam chcę powiedzieć, że nie jest. W depresji też bardzo trudna jest samotność. Australia jest takim specyficznym krajem, bo my tutaj jesteśmy raczej wszyscy samotni. Ale wiecie co, ja mam takich wspaniałych odbiorców, ja się właśnie do was odnoszę, cały czas wam dziękując, bo ja dzięki wam czuję się mniej samotna. Ostatnio pisała do mnie przepiękna kobieta z oddziału onkologicznego, onkologicznego, gdzie mi dziękowała za siłę, którą jej, którą jej daję. I ja właśnie takich ludzi tutaj chcę w swojej społeczności, bo chyba najpiękniejsze, co człowiek może dać drugiemu, to wsparcie i zrozumienie. A mam wrażenie, że tego wciąż jeszcze w naszym społeczeństwie brakuje. Ja właśnie chyba dlatego ciągle gdzieś tam, w, wiecie, w mojej wyobraźni chciałam wrócić do Polski i zacząć życie tam od nowa, ale właśnie ta mentalność i to wyobrażenie Polaków na temat drugiego człowieka mnie już by tak przygniotło, że ja tam bym się już całkiem nigdy nie, nie podniosła. Wiecie, o co chodzi. Yy, dlatego proszę, nie róbmy sobie krzywdy.
Mm. Naprawdę, bo jest to krzywdzące i nasza świadomość musi się trochę zmienić. Bo jeżeli ja oglądam vlogi zagraniczne, obojętnie o jakiej tematyce, to ja tam nie czytam podłych komentarzy. Są piękne kobiety, jakieś tam influencerki z Instagrama, które, wiecie, mają duże usta, mają duże piersi, piękną figurę i tak zarabiają i nikt tego nie hejtuje i nie neguje. A w Polsce dlaczego tak jest, że jeżeli ktoś sobie zrobi usta, ja się przyznałam, że powiększyłam usta, podniosłam kąciki, wyrównałam dysproporcje, przyznałam się do implantów piersi, zabrałam was nawet na swoją operację nosa. Ja to przeżyłam. By, był ktoś z was ze mną przy łóżku szpitalnym, kiedy nie mogłam się podnieść, kiedy ryzykowałam własne życie, bo o tym mało też się mówi, jakie ryzyko się z tym wiąże. A mimo to zrobiłam, bo jestem odważna i żyję najlepiej, jak potrafię dla siebie. A wy wiecie. Ale nie chciałam, żeby to było tematyką tego vloga, tej mojej pogadanki. Tutaj jest mojej jadalni już skończonej, także mówiłam już stay tuned, bo będzie ten home tour ostatecznie, prawda? Myślę, że jutro. Słyszycie ten deszcz za oknem? Leje. Leje nieustannie. Polska złota jesień czy zielona australijska jesień? Wiecie co? Na jedno wychodzi. Um, ja czasem lubię deszcz. On mnie relaksuje, lubię się wsłuchać w krople deszczu i się wyłączyć, wiecie? Yy, ale chciałam nawiązać do wczorajszej pogadanki, do tej, yy, do tego, co Wam powiedziałam na temat yy, tej sytuacji, która mi się ostatnio przytrafiła tutaj z Solią. Próbowałam to sobie w głowie wytłumaczyć, ułożyć, przetrawić. Natomiast, no widzicie, stało się tak, a nie inaczej, że mimo że byłam bardzo długo silna po przylocie do Australii, że wiecie, ogarnęłam to mieszkanie, pracę, z powrotem się próbowałam odnaleźć, poznałam osobę, którą myślałam, że będę mogła ufać, a ta osoba mi robiła krzywdę, tak? Dlatego zawsze mi jest trudno to zrozumieć, zawsze mi jest trudno to pojąć, że ludzie tak potrafią. I wiecie, potrafią spać spokojnie, wiedząc, że ranią swoich najbliższych pod tytułem, tutaj zwracam się do jego, o jego żonie, o jego dziecku, a też osoby, które przychodzą do tego życia, wnoszą jakiś uśmiech na jego twarz, na jego usta, a on potrafi tak sobie kłamać, oszukiwać. I ktoś zapytał, dlaczego zaprosiłam go na tą kolację. Właśnie dlatego, że ja ostatecznie miałam nadzieję, że on będzie mi potrafił powiedzieć prawdę, okazać jakąś najmniejszą skruchę. Ja bym go nawet potrafiła zrozumieć, bo ja tutaj nie jestem najważniejsza, tak? A on się wyparł do końca, skończyło się tym atakiem paniki i gdyby pewnie nie to, że po tych dwóch dniach, jak się do mnie odezwał i pokazałam mu te zdjęcia, które jego żona ma na Facebooku, bo on nie jest nawet świadomy, to on może by się do dzisiaj nie przyznał, wiecie? I, do, i, i, i powodowałby u mnie takie paranoje i ja bym taki prowadziła mono, monolog wewnętrzny, czy to ze mną coś jest nie tak? Czy ja widzę rzeczy, których nie ma? Dlatego chciałam go skonfrontować, ja się nie boję konfrontacji. Życie mnie nauczyło, że trzeba być szczerym przede wszystkim ze sobą. I każdy z nas prawo ma mieć swoje opinie na dany temat. Zawsze wam mówiłam, kochani, tyle ile ludzi, tyle ile opinii. Ale wiecie co, ja ostatecznie posłucham was, posłucham też swojego wewnętrznego głosu i nie powiem tej kobiecie. I to nie jest taka, że przewaga opinii, że nie mów, a przewaga opinii, że powiedz, tylko co ja czułam czytając te opinie i które były bliższe jak gdyby mojemu sercu. I tutaj stwierdziłam, że niczego to nie zmieni, bynajmniej w moim życiu. Ja nie chcę mieć osoby, która potrafiła na dzień dobry mnie kłamać ze wszystkim, bo przecież to jedno kłamstwo niosło za sobą milion innych kłamstw, tak? Wiecie co, on też, mówiłam wam, że on jest lwem, tak jak ja, urodziny mamy kilka dni od siebie. Planowaliśmy, że wiecie, polecimy do Tajlandii, bo on cały czas wam mówiłam, że też kocha Tajlandię. On ze mną jakieś plany snuł na przyszłość. I w pewnym momencie to wszystko runęło. Może, może jestem za naiwna, ale chciałam to usłyszeć od niego, a nie usłyszałam. Także po to właśnie była ta kolacja, że do końca miałam nadzieję, że dojrzały, dorosły człowiek będzie potrafił powiedzieć prawdę w oczy. Sam fakt, że doznałam tego teraz epizodu przez ostatnie kilka dni, nie jest do końca spowodowany tym, kochani, że ja się zakochałam, że ja już wybrałam suknię ślubną. Może przez chwilę pomyślałam, fajnie by było kiedyś, ale wiecie co? Najbardziej boli, bo najbardziej boli rozczarowanie drugim człowiekiem. Kiedy się ma serce na ramieniu i kiedy się jest prawdziwym, bo ja mówiłam mu od początku prawdę, niczego nie ukrywałam. Nie starałam się być osobą, którą nie jestem, tak? Ale wiecie co, to też bardzo dużo zależy tutaj od dojrzałości emocjonalnej.
Jest artificial intelligence, jest emotional intelligence. I tak to chyba zostawię. Wiecie, ja zablokowałam już kontakt, kiedy on szukał we mnie wsparcia bądź wytłumaczenia jego czynów. Ja sobie pomyślałam, że jak ja mogę być ukojeniem dla swojego oprawcy, prawda? Bo ja sobie tak to wytłumaczyłam, że to jest nie fair, co on dalej ze mną robi. Dlatego tak, kontakt zablokowany, yy, nie martwcie się, nie, już nie będę randkować. I yy, ja zawsze, zawsze wam powtarzam, że ja bardzo wierzę w karmę. I wiecie co, jest taka piękna książka napisana przez Kaję Kowalewską i ona się nazywa Bóg strzelił gola. I tam jest taki piękny cytat, który pozostanie ze mną na zawsze. I pamiętaj, że jeżeli zrobisz komuś krzywdę, to ta krzywda wróci do ciebie. Będzie twoim wyrzutem sumienia. Jeżeli rzucisz kogoś kamieniem, to ten kamień do ciebie powróci. I ten cytat mi towarzyszy w życiu. Dlatego widzicie, wstałam, zjadłam zupkę, podjęłam decyzję. Jest piątkowy wieczór. Ja będę edytować tego vloga, bo chcę zamknąć tą sprawę tak, żebyśmy mogli przejść jutro pewnie w kolejnym vlogu, bo wiecie, ja teraz jak upadłam, to na cztery projekty zrobiłam dwa, dwa przełożyłam, więc ja mam teraz wolny weekend. Leję. Jutro będę się widziała z Wiki, bo w sobotę ten jej synek często lubi się spotkać ze swoją ulubioną ciotką, także będzie miło na pewno. No i w niedzielę już będę powoli wizualizowała, bo muszę się skupić teraz na pracy, na sobie, na tym, co najważniejsze. A ja zawsze czuję się lepiej. I to jest chyba wpisane w naszą egzystencję, kiedy mamy, kochani, cel. Kiedy czujemy się potrzebni. Jeżeli ja mam cel i czuję się potrzebna, to chyba mam mniej czasu na myślenie i gdzieś tam walczę z tą depresją. Natomiast kiedy coś emocjonalne, emocjonalnego mnie bardzo przygniecie, ja wtedy mam poczucie, że ja przegrywam, ja upadam i zawsze sobie powtarzam, upadłeś, powstań, jak powiedział Jan Paweł drugi, i załóż wygodne buty, bo masz do przejścia całe życie. No cholera jasna, ja chcę żyć, tak? Ja chcę, ja chcę wierzyć, że jeszcze będzie pięknie. Więc wybaczcie mi ten chwilowy, tymczasowy upadek. Ja też mam bardzo często poczucie, że ja ludzi zawodzę, a ja nie lubię tego robić. Dla mnie słowo ważniejsze od pieniądza, I ja zawsze też staram się go dotrzymywać. Dlatego jeżeli czuliście się zawiedzieni przez ten czas, kiedy ja się dowiedziałam wszystkiego i sobie to musiałam poukładać, to was przepraszam. Dziękuję, notorycznie powtarzam się, że moi kochani, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie, bo w was jest siła, nie we mnie. Ja sobie mogę pomaga- pogadać do kamerki, ale to w tym, że wy macie czas, żeby mi towarzyszyć, żeby napisać mi ciepłe słowo, w tym jest siła. Ja jestem wam bardzo za to wdzięczna. Dlatego co? Tradycyjnie, niech wam się dobrze dzieje, moi kochani. I do zobaczenia w kolejnym vlogu na moim kanale Australijka nagrywająca jeszcze z Australii. Tutaj anegdota. Ja zawsze uciekam, prawda? Nie można uciec od siebie. Nie można. Także postaram się tutaj na dłużej zakotwiczyć i postaram się walczyć. Także wiecie co, ja też nie rozumiem wczorajszy vlog. Takie postscriptum P S tutaj. Wiecie, że wczorajszy vlog wgrał mi się w pięć godzin, gdzie normalnie vlog mi się wgrywa dwadzieścia cztery godziny. Tak chyba bardzo te siły wyższe czuwają, że ja, ja wierzę w takie rzeczy. Jestem osobą bardzo spiritual. Nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, uduchowioną, um, że w pięć godzin już byliście poinformowani i pisaliście do mnie na wielu platformach, nie tylko na YouTubie, wiadomości prywatne też. I wy wiedzieliście, że ja was potrzebuję i wy byliście. I zobaczcie dzisiaj, jak niebo do ziemi. Także co? Do zobaczenia.